Duch ula. Wewnętrzne struktury organizacji życia pszczół jako inspiracja do artystycznej refleksji nad społecznym powrotem do koncepcji wspólnotowości. Od kilku lat tworzę projekt opierający się na współpracy z pszczołami miodnymi Apis mellifera. Interesują mnie wewnętrzne struktury organizacji życia pszczół i różne sposoby ich komunikacji. Fascynacja tym tematem zrodziła się naturalnie od momentu prac przy rodzinnej pasiece. Zagadnienia naukowe opisane w literaturze poświęconej temu tematowi będą tłem omawianych podczas tej prezentacji dwóch projektów. Duchem ula nazywam swoje działania bazujące na współpracy z pszczołami zrealizowane w ostatnich latach. Główną realizacją projektu jest seria wykonanych wspólnie z pszczołami płaskorzeźb z betonu i wosku pszczelego. Na betonowych płaskorzeźbach, które były odlewami plastra, pszczoły w ulu odbudowywały woskową strukturę komórek w wyznaczonych przeze mnie miejscach. To próba współpracy i porozumiewania się z pszczołami. Trzymając betonową płaskorzeźbę w pszczelarskich rękawicach, musiałem osadzić ją w ulu w sposób bezpieczny dla pszczół. Podkładałem krótkie kawałki patyków, aby utworzyć dystanse i blokady, tak aby pszczoły mogły swobodnie poruszać się zarówno po formie, jak i obok niej. Zadbałem także o odpowiednią ilość miejsca do budowy woskowych komórek na betonowych plastrach. Powodzenie takiego, powodzenie tego typu współpracy było możliwe tylko wtedy, gdy w okresie letnim pszczoły odpowiedzialne za wytwarzanie wosku i budowę gniazda pracowały nad jego powiększeniem, czyli od kwietnia do lipca. Przy uwzględnieniu oczywiście odpowiedniej ilości pożytku, czyli rodzin, roślin miododajnych i sprzyjających warunków pogodowych. Należy tu nadmienić, że podczas deszczu pszczoły nie opuszczają ula. W literaturze pszczelarskiej przeczytałem, że pszczoły są w swych działaniach pragmatyczne. Budowę plastra rozpoczną lub będą kontynuować w miejscu, gdzie znajdą woskowy fragment. Stąd też taka praktyka w pszczelarstwie tworzenia ramek pszczelich z węzą, czyli z woskowym pierwowzorem plastra. Zapamiętałem zdanie z książki Życie pszczół Maurycy Maeterlincka i teraz przytoczę czyta, cytat, który który był genezą tego projektu. Ale jeśli bartnik miał tyle przezorności, by powlec cienkim paskiem wosku górną deseczkę kilku górnych ramek, pszczoły zrozumieją natychmiast korzyści, jakie im daje ta ponętna praca. Nadbudują starannie ową nikłą warstwę wosku, dodając doń jeszcze własnego i przedłużą metodycznie plaster w oznaczonym kierunku. Koniec cytatu. Duch ula to sformułowanie, którym posłużył się Maurycy Maeterlinck. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku obserwował i opisywał w esejach filozoficzno-przyrodniczych zachowania owadów. Interesujące wydało mi się porównanie stanu wiedzy dzisiejszej i tej sprzed ponad stu lat oraz zastosowany przez autora język opisu pełen poetyckich porównań roju do społeczeństwa. Pszczoły są opisane jako wzór doskonale zorganizowanej społeczności, w której każda jednostka ma określoną rolę i działa na rzecz całej rodziny pszczelej. Duch ula u Maeterlincka to jakaś siła wyższa, która kieruje rojem i jego decyzjami, zachowaniem, aby przetrwanie gatunku było możliwe. Maeterlinck napisał: wszystko przemawia za tym, że o roju nie decyduje królowa, ale sam duch ula. Dzieje się z nią coś podobnego jak z wodzami pośród ludzi. Zdaje się, że oni to wydają rozkazy, tymczasem podlegać muszą sami woli potężniejszej i bardziej nieugiętej niż ta, którą narzucają podwładnym swoim. Jego obserwacje i intuicja słusznie podpowiedziały, że o roju nie decyduje matka pszczela, ale cała rodzina. Jeżeli, jeśli używa um, pszczół jako metafory dla ludzkich zachowań, to wskazuje, że bywają one częścią szerszego porządku, który nie zawsze wydaje się nam zrozumiały. Dziś wiemy, że superorganizm rodziny pszczelej to znacznie więcej niż tylko suma wszystkich tworzących go osobników. Posiada bowiem właściwości, których nie przejawiają pojedyncze pszczoły. Co więcej, to właśnie cechy całej rodziny określają i wpływają na wiele właściwości poszczególnych pszczół, a nie odwrotnie. W roju nie, w roju nie istnieje nadrzędna forma kontroli. Stale aktywne w jednoczesnym działaniu wypracowały wspólnotową i determinującą zachowanie inteligencję spajającą jednostkowe działania każdej pojedynczej pszczoły. Tworzą więc dynamiczną strukturę, w której zachowanie całego roju wynika z licznych pojedynczych decyzji. Ten złożony system, dzięki swojej elastyczności, posiada zdolność szybkiej adaptacji do zaistniałych warunków środowiskowych. Wynikają one z umiejętności reakcji pojedynczych osobników na otoczenie i wpływie na zachowania pozostałych pszczół.
W silnej, licznej rodzinie pszczół rozbudowa gniazda przebiega szybko. W przeciągu zaledwie dwóch dni obserwowałem przyrost woskowej struktury komórek w miejscach zamarkowanych przeze mnie cienką warstwą wosku. Podnosiłem powałkę, czyli wieko ula, i oglądałem z góry przebieg prac. Czasami zdarzało się, <clears throat> że pszczoły połączyły woskiem formę betonową yy, z kolejną ramką lub z bokami korpusu. Dokładna obserwacja postępu prac polegała na ponownym wyciągnięciu płaskorzeźby z wnętrza ula i delikatnym omiataniu powierzchni miotełką w celu przesunięcia pszczół, aby móc zobaczyć to, co powstało. Jeśli betonowo-woskowy relief wymagał poprawy, z powrotem wkładałem go do wnętrza ula. Heksagonalny kształt komórki powstaje dzięki właściwościom termicznym wosku pszczelego. Wosk ogrzewany przez pszczoły staje się coraz bardziej płynny. Zmiany te nie są jednakowe w całej strukturze i odbywają się stopniowo. Przy dwudziestu pięciu stopniach i czterdziestu stopniach Celsjusza zmienia się plastyczność wosku. Pszczoły potrafią podnieść temperaturę swojego ciała do czterdziestu trzech stopni, co umożliwia plastyczną obróbkę wosku. Jako miarę komórki pszczoły przyjmują rozmiar swojego ciała. Obudowują je ściankami woskowymi czymś w rodzaju walca zakończonego u dołu kopułką. Cylindryczne zakończenie zmienia się w kształt sześciokątny, niejako samoistnie. Gdy pszczoły podnoszą temperaturę wosku do około czterdziestu stopni, wtedy to cienkie ś-, wtedy to cienkie woskowe ścianki komórki zaczynają się topić, a dzięki mechanicznym wewnętrznym napięciom materiału miejsce styku komórek staje się płaskie. A skoro do cylindra komórki przylega sześć innych, rozłożonych symetrycznie komórek, tworzą one u wejścia właśnie heksagonalny kształt. Czyli działa tutaj powie-, napięcie powierzchniowe, trochę podobne na przykład jak stykają się bańki mydlane. Z jednej z płasz-, z płaskorzeźb wystaje stalowa okrągła płytka, na której umieściłem martwe, wysuszone pszczoły. To podmor. W terminologii pszczelarskiej zimowy osyp pszczół. Jest to określenie techniczne, które jest również tytułem, e, pracy.
Sproszkowany osyp pszczół może być wykorzystywany jako produkt apiterapeutyczny pod postacią odwarów i ekstraktów. To pokolenie pszczół, które w okresie zimy zbija się w ciasny kłęb i utrzymuje temperaturę w ulu. Martwe pszczoły po okresie zimy są wynoszone poza ul przez inne pszczoły lub osypują się do dennicy ula, czyli na jego dno. Pojedynczo zbierałem je i suszyłem. Usypon, usypany z martwych pszczół stożek jest y, dla mnie symboliczną metaforą wymierania pszczół. Tak zwany spadek liczby owiadu, owadów zapylających, związany również z masowym wymieraniem pszczół, został zaobserwowany pod koniec dwudziestego wieku i ma ścisły związek z działaniami człowieka. Tworzenie potężnych obszarowo monokultur roślin uprawnych, stosowanie pestycydów i innych środków chemicznych, które powodują podatność owadów na czynniki chorobotwórcze. Podczas różnych aranżacji projektu w galeriach podobny obiekt instalowałem również jako bezpośrednio wystający ze ściany ekspozytor. Z kolejnej płaskorzeźby wystawał pręt zakończony woskową tkaniną, flagą pszczół. To delikatna woskowa powłoka naniesiona w stanie ciekłym na siatkę. Nie wszędzie woskowa ciecz zasklepiła oczka siatki, dzięki czemu powstał wzór ażurowych, pustych pól, który przypomina zapis jakiejś informacji pod postacią kodu. Ja nazwałem ten wzór zapisem mowy pszczelej. Zapis otworkowy widoczny był również w rzeźbie wolnostojącej Sztandar pszczeli. Tym razem dwie woskowe tkaniny zostały przewieszone przez ręcznie kute ramię ze stali, osadzone w rurce, a ta w betonowej podstawie w kształcie sferycznej soczewki. Dzięki temu można rzeźbę poruszyć dłonią i wprawić ją w ruch kołysania. Z flagą lub sztandarem w ręku coś się manifestuje, świętuje, komunikuje się jakąś treść. Pochylając się nad otwartym ulem, zastanawiałem się, jaką wiedzę o świecie i o sobie samym posiadałby człowiek, gdyby poznał mowę innych gatunków. Uzyskana struktura woskowej tkaniny pobudza do refleksji nad znaczeniem komunikacji, mowy i języka jako narzędzia, które pozwala nam budować całą rzeczywistość społeczną, nie tylko w wymiarze ludzkim, ale także międzygatunkowym. Duch ula jest rozumiany przeze mnie jako metafora współpracującej wspólnoty, pojęciem, które stało się istotnym filarem projektu Biblioteka Pszczół.
Wydarzenie Biblioteka Pszczół miało swoje dwie odsłony, którym nadałem odrębne tytuły: Biblioteka Pszczół oraz Słowa Pszczół. Projekt opierał się na współpracy z lokalnymi społecznościami i działaniu kolektywnym podczas realizacji wieloelementowej instalacji przestrzennej z tkanin z wosku pszczelego. Istotą projektu jest spotkanie, współpraca i komunikacja służąca nie tyle przekazywaniu informacji, co nawiązywaniu relacji i budowaniu więzi. Wierzę, że mogą stanowić punkt wyjścia do tworzenia nowych modeli myślenia o przyszłości, której niepewność w obliczu zmian klimatycznych przeczuwamy i już doświadczamy. Pierwszą odsłoną projektu była zrealizowana w duecie z żoną Olgą Smandek rezydencja artystyczna i wystawa Słowa Pszczół, które odbyły się w Japonii, w mieście Ichinomiya w prefekturze Aichi, w przestrzeni galeryjnej Nokogiri dwa. Przez, przestrzeń ta mieści się w dawnej fabryce tkanin o stuletniej tradycji, należącej od pokoleń do rodziny Hiramatsu. Sama historia prefektury jest związana z przemysłem włókienniczym od ponad trzystu lat. Kontekst miejsca był dla nas niezwykle istotny, gdyż rezydencja oparta była o realizację właśnie tkanin z wosku pszczelego w autorskiej technologii, które powstawały w ramach warsztatów twórczych dla tej całej lokalnej społeczności. Projekt został wsparty przez Instytut Adama Mickiewicza z programu Kultura Polska na Świecie oraz Akademię Sztuk Pięknych w Katowicach. W promocję wydarzenia włączył się także Instytut Polski w Tokio. Przestrzeń Nokogiri dwa wypełniały swobodnie zwisające tkaniny w ilości około siedemdziesięciu sztuk. Układ ekspozycyjny instalacji podporządkowaliśmy architekturze wnętrza fabryki. Odbiorcy mogli przemieszczać się pomiędzy tkaninami, dotykać ich i wprawiać w falujący ruch, który wzmagał rozprzestrzenianie się zapachu wosku pszczelego. W fabryce podczas lata panowała wysoka temperatura, która oddziaływała na wosk, zmieniając jego barwę. Każdą tkaninę wykonuje się w parze i od komunikacji właśnie tych dwóch osób zależy jej wygląd. Często pary te tworzyły osoby wcześniej znające się, ale także zupełnie sobie obce. Od tego momentu współpracy ten status ulega zmianie. Przygotowana siatka jest przez jedną osobę zanurzana w ciekłym wosku pszczelim i podawana drugiej, która trzymając za koniec przesuwa ją przez ciecz.
Długość siatki to dwa metry, które stanowią odpowiednik wysokości osoby z wyciągniętymi do góry rękami. Osoby niższego wzrostu mogły skorzystać ze stopnia. Każdy ruch ciała podczas wyciągania tkaniny, jego dynamika i tempo są rejestrowane przez warstwę wosku. Wierzę, że powstaje w tym momencie relacja i więź między osobami. Przy większej grupie uczestników każda współpracująca para staje się wzorem dla kolejnej, a grupa uczy się poprzez obserwację. Wspólnotowa praca we wspierającej atmosferze ma wysoce pozytywny wpływ na samopoczucie jednostek i całej grupy. Nie widziałem osoby, która ukrywałaby radość w kulminacyjnym momencie wyciągnięcia gotowej tkaniny w górę. Pozytywna energia, którą generuje ten projekt, jest cenna zarówno dla uczestników, jak i dla mnie. Tkanina z wosku pszczelego posiada konfigurację otworów, które przypominają zakodowany wzór. Powstaje on podczas zanurzenia tkaniny w ciekłym, gorącym wosku i odpowiednim jej wyciąganiu. Efektem procesu powstawania tkanin realizowanego w ramach, w parach, realizowanego w parach jest unikatowy egzemplarz, czyli nie ma in, takich samych siatek. Woskowa struktura jest niejako zapisem ruchu osoby wyciąga-, wyciągającej, to znaczy, że ma ona wpływ na to, jak wosk wypełnia pola siatki i jaką zajmuje powierzchnię. Wyobrażam sobie, że utworzony wzór przypominający zapis języka, który nazywam hipotetycznym zapisem mowy, symbolicznie zawiera wiedzę, która jest nam nieznana. Znamy przecież podobne wizuali-, wizualne układy z języka Braille'a, kodu Morse'a, e, z perforowanych kart pamięci pierwszych komputerów, czy też z żakardowych krosien tkackich.
Żakardowe maszyny tkackie posługują się podobnym wizualnie systemem otworów. Przed rokiem tysiąc osiemsetnym skomplikowane wzory tkackie były tworzone ręcznie. Joseph Maria Jacquard zastosował tak zwane krosno żakardowe, co zrewolucjonizowało i zmechanizowało przemysł tekstylny. Pracownik przy maszynie tkackiej, która używała serii kart dziurkowanych do kontrolowania wzoru, pracował szybciej i precyzyjniej. Projekt na papierze w kratkę przekładano na wzór karty, w której dziurkowano otwory, następnie zszywano je w ciągły pas, który wprowadzano do krosna. Podobnie wygląda tkanina z wosku pszczelego w bibliotece pszczół. Tutaj widzimy porównanie. W fabryce rodziny Hiramatsu wciąż y, takie maszyny można było zobaczyć. Każda z tkanin została podpisana przez osobę wykonującą, a podpisywano się na oryginalnych kartach z lat działalności fabryki. Po zakończonej wystawie podpisane i zwinięte w zwoje tkaniny, jak papirusowe księgi, czekały na odbiór. Więc każdy uczestnik mógł sobie zabrać swoją tkaninę, której był autorem, do domu. Druga odsłona projektu miała miejsce w Galerii Rodriguez Foundation w Poznaniu, gdzie powstało około dwieście pięćdziesiąt tkanin. Właściwie koncept obu odsłon projektu powstawał jednocześnie, gdyż realizacja Biblioteki Pszczół w Poznaniu była efektem zgłoszonego projektu do konkursu. Projekt zdobył uznanie grona jury ogólnopolskiego programu dotacyjnego Artystyczna Podróż Hestii dwa tysiące dwadzieścia cztery i znalazł się w gronie dziesięciu wybranych wystaw do realizacji pod patronatem i wsparciem finansowym fundacji. Na podstawie mojego merytorycznego opisu projektu zawartego w zgłoszeniu w materiałach promocyjnych wydarzenia napisano, teraz przeczytam cytat. Wystawa Biblioteka Pszczół jest próbą zwrócenia uwagi na skutki prymatu indywidualizmu w społeczeństwach zachodnich. W czasach, gdy umiejętności i predyspozycje jednostki umieszczano na piedestale, artysta Michał Smandek zaprasza widzów do swojej wystawy, do wzięcia udziału w wieloelementowej instalacji przestrzennej, której rolą jest przesunięcie akcentu z ja na my.
Smandek od wielu lat analizuje współzależność człowieka i natury, a od kilku lat swoje poszukiwania skupia na badaniu zachowań rodzin pszczelich, tak ważnych dla naszego ekosystemu. W trakcie trwania wystawy odwiedzające ją osoby będą miały szansę realnie wpłynąć na ostateczny kształt ekspozycji, dokładając do niej samodzielne wykonane elementy. W efekcie autorstwo instalacji rozłożone jest na wiele jednostek, na wzór pracy pszczół w ulu, a jej końcowy efekt poznamy dopiero w momencie zakończenia wydarzenia. Projekt realizowany w poznańskiej Fundacji Rodriguez Gallery zaprasza uczestników do podróży, która rozpoczyna się na poziomie ula, pszczół i zasad ich komunikacji, a kończy się refleksją nad społecznym powrotem go do koncepcji wspólnotowości, która ma szansę być najważniejszą i niezbędną zmianą cywilizacyjną w dwudziestym pierwszym wieku. Koniec cytatu. Kwestia budowania wspólnoty jest istotna w każdym porządku społecznym. Ważna jest z jednej strony pielęgnacja autonomii jednostki, a z drugiej przynależność do społeczności. Podobnie jak u pszczół, gdzie o przetrwaniu i rozwoju rodziny decyduje współzawodnictwo i współpraca. Prospołeczność była cechą, dzięki której ewolucja naszego gatunku była możliwa i znaczenie wspólnotowości jest dla naszego przetrwania kluczowe. Imię i nazwisko autora lub autorki tkaniny zostało wypisane na witrynie galerii, przez którą widoczne było wnętrze ze zwisającymi tkaninami i odbywającymi się w środku warsztatami. Witryna galerii zagęszczała się więc tak, jak zagęszczała się wystawa. Tkanin przybywało i tworzyły gęstą, labiryntową strukturę, przez którą trzeba było się przedzierać, odgarniając tkaniny ręką. Przepraszam. Dotykanie ich i poruszanie były pożądanym przeze mnie efektem całościowego, sensualnego doświadczenia instalacji. Tkaniny poruszały się falując, a w całym wnętrzu unosił się intensywny i specyficzny zapach wosku pszczelego. Wosk jest wytwarzany przez pszczoły i służy do budowy gniazda. Pszczoły robotnice najefektywniej produkują wosk między dwunastym a osiemnastym dniem życia. Produkcja wosku ma miejsce w ośmiu gruczołach na brzusznej stronie odwłoka. Pszczoła wydziela wosk, wypaca, który zastyga w jej ciele pod postacią cieniutkiej łuski, którą następnie ugniata żuwaczkami w otworze gębowym i miesza z wydzieliną. Tak powstaje wosk o odpowiedniej konsystencji, który wykorzystany będzie do budowy plastrów gniazda i który wykorzystujemy podczas realizacji projektu.
Czas obróbki jednej woskowej łuski zajmuje pszczole około czterech minut. sto gram wosku to około sto dwadzieścia pięć tysięcy łusek, z których może powstać około osiem tysięcy komórek plastra. Gdy jedne pszczoły nakładają woskowe łuski, inne rozciągają materię, formując komórki. Produkcja wosku, tak jak ogrzewanie czerwiu, wymaga olbrzymiego zapotrzebowania na energię, którą pszczoły pozyskują z miodu. Przechodząc przez gęstą od tkanin przestrzeń galerii, dochodzimy do ściany, z której wystają używane, zabrudzone propolisem i woskiem rękawice pszczelarskie. Są ustawione w odpowiednim geście i odpowiedniej konfiguracji znaków z polskiego alfabetu języka migowego. Tworzą wyraz razem. W kontekście zmian klimatycznych warto zadać pytanie, jakie strategie przetrwania zaobserwowano u innych gatunków na przestrzeni setek milionów lat? Czy były to strategie indywidualne, czy też kolektywne i wspólnotowe, zorientowane na relacje społeczne oraz troskę o dobro wspólne? Dzięki którym z nich łatwiej było pokonać trudności adaptacyjne w przystosowaniu się do zmieniających się warunków środowiskowych. Jeśli chcemy myśleć o przyszłości, to bez pszczół jest ona po prostu niemożliwa. Dziękuję.